Kościół polski nie ma apetytu na uczestnictwo we władzy politycznej. Natomiast ma wielki problem uczestnictwa w życiu publicznym.
Witam Państwa, witam księdza profesora i rozpocznę od cytatu z artykułów księdza profesora. Wiemy, że dzieje wcielania Ewangelii w życie są wielce dwuznaczne. Obok świętości był grzech. Trudno o jednoznaczną odpowiedź na pytanie, czego było więcej, grzechu czy świętości. Ale sam fakt, że potrzebny jest dziś rachunek sumienia, dowodzi, iż tragizmu tej historii zmazać się nie da. Proszę księdza profesora, o rachunku sumienia mówi też papież, wymienia grzechy Kościoła, grzechy nie tylko działania, ale też myślenia. Jeżeli rachunek sumienia, to znaczy, że trzeba się poprawić, coś trzeba zmienić. A tymczasem w Kościele naszym, w Kościele w Polsce ciągle wydaje się, że chodzi o to, żeby uczestniczyć w polityce, ciągle zadawać pytania, czy państwo wyznaniowe, czy świeckie, czy neutralne. Gdyby tych pokus nie było, nie byłoby tych pytań.
Tak, to jest prawda, bo im częściej się zaprzecza, tym bardziej rosną podejrzenia. Osobiście jestem przekonany, że Kościół polski nie ma apetytu na uczestnictwo we władzy politycznej. Natomiast ma wielki problem uczestnictwa w życiu publicznym katolików, co nie utożsamia się, jedno z drugim się nie utożsamia. Czym innym jest uczestniczenie w życiu publicznym, a czym innym jest uczestnictwo w życiu politycznym, we władzy politycznej.
Ale czasami te dwie sprawy się zazębiają. Myślę w tej chwili o akcji katolickiej, powołaniu akcji katolickiej, niemalże to już jest faktem. Proszę księdza profesora, dlaczego katolickiej? Dlaczego na przykład nie chrześcijańskiej?
No, muszę tutaj otwarcie powiedzieć, że mam bardzo wiele znaków zapytania wobec tego całego problemu.
I wydaje mi się nawet, że sytuacja powstała mniej więcej taka, że te znaki zapytania w miarę urzeczywistniania projektu rosną, aczkolwiek z kolei inne znaki zapytania maleją. Rzeczywiście, dlaczego tylko katolicka, a nie chrześcijańska?
Przecież tutaj są wątpliwości już, jeśli chodzi o tą neutralność, bo przecież neutralne państwo to państwo, które traktuje na równi ludzi o różnych światopoglądach i różnych wyznaniach.
Tak,
A to już jest dyskryminacja przecież.
z tym, że akcja katolicka nie ma charakteru, że tak powiem, organizacji państwowej. Ona zmierza do zagospodarowania tej przestrzeni społecznej, z której państwo się wycofuje.
No z czego się państwo wycofuje?
No, wycofuje się na przykład czasem z prowadzenia szkół, czasem z opieki społecznej nad chorymi, niepełnosprawnymi. Trzeba powiedzieć, że państwo demokratyczne będzie się jeszcze bardziej wycofywać z pewnych dziedzin, które nie są państwa. W gruncie rzeczy do państwa należą jedynie dwie dziedziny niejako z natury. Obrona zewnętrzna i wewnętrzna i zbieranie podatków. Natomiast już szkolnictwo, już takie przedsięwzięcie jak transport mogą być w rękach niepaństwowych. Ja dam tylko taki przykład. W jednej z parafii w Kanadzie istnieje około 40 organizacji prowadzonych przez katolików, które zajmują się sprawami, od których u nas, którymi u nas kiedyś zajmowało się państwo, a tam sami ludzie świeccy, katolicy się tym zajmują. Nawet mają bank parafialny, podobno ma filię w Warszawie. Więc zagospodarowanie tej przestrzeni nie jest sensu stricto działalnością polityczną, aczkolwiek jest działalnością publiczną.
Proszę księdza profesora, ale kardynał Józef Glemp powiedział, akcja katolicka jest największym zadaniem, jakie jeszcze w tym stuleciu stoi przed Kościołem w Polsce.
Ale proszę księdza profesora, czy dobrze wróży tej organizacji, bo można to tak nazwać, fakt, że nad opracowywaniem struktur i statutu pracuje grupa, w której nie ma ludzi świeckich?
Ja myślę, że tak patrząc z zewnątrz, z mojego punktu widzenia, bo ja nie znam szczegółów, ja w tej sprawie głęboko nie siedzę, więc rzeczywiście to dziwi, tym bardziej jeśli się zna wszystkie enuncjacje zarówno soboru, jak papieży dotyczące roli świeckich w Kościele. Rzeczywiście to jest jeden ze znaków zapytania, ale zapewne jest także inny. Mianowicie dla niejednego polskiego katolika w tej dzisiejszej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, jest rzeczą niezwykle trudną rozróżnić to, co jest polityczne, od tego, co jest niepolityczne. Bo w zasadzie do niedawna wszystko było polityczne. I teraz jak ustawiać działalność publiczną, która nie byłaby działalnością polityczną, to jest problem. Można pomyśleć z góry, że ugrupowania akcji katolickiej będą wciągane w rozmaite, powiedziałbym, systemy polityczne.
Będą.
Będą.
Będą. Będą.
I nie wiadomo, czy będą miały na tyle sił, żeby być pluralistycznymi na tym poziomie, prawda?
Proszę księdza profesora, ksiądz pozwoli, że ja przeczytam jeszcze cytaty. Cytaty na przykład arcybiskupa Józefa Michalika, który mówi: przy tworzeniu akcji katolickiej musi wkroczyć hierarchia. Dalej, biskup Józef Życiński. Bliska współpraca z hierarchią będzie na pewno korzystna, choć rozumiem lęk świeckich przed dominacją ze strony hierarchii. Ale jeszcze cytat biskupa Frankowskiego, który mnie przeraził. Nie będzie dążyła akcja katolicka do obejmowania władzy, ale będzie wychowywała ludzi nadających się do życia społecznego, kulturalnego i politycznego. Będzie dbała o ich formację duchową. Proszę księdza profesora, PZPR też miała wychowanych przez siebie ludzi, przez których wpływała na życie polityczne, kulturalne i gospodarcze.
Jest, powiedziałbym tak, po pierwsze chciałem powiedzieć, że wszystkie te trzy cytaty, jeżeli się dobrze rozważy, to pokazują różnice. Widać tutaj subtelne różnice między tymi trzema ujęciami.
Widać.
Biskup Michalik mówi, musi wkroczyć hierarchia. Życiński jest bardziej, powiedziałbym, dialogowy.
Bierze pod uwagę to, że jednak może być tutaj niepokój,
Tak. Biskup Frankowski, którego znam i bardzo cenię za jego pracę w dobie Solidarności, akcentuje przede wszystkim moment wychowawczy. I ja to rozumiem, bo ja wiem, jak oni to robili w Mielcu. On tam był kiedyś proboszczem. On w zasadzie wychował wtedy całą elitę solidarnościową nie z Mielca, tylko ze Stalowej Woli, która tam bardzo dzielnie się spisywała. I
ale jak spisuje się dzisiaj? Bo to byłoby ważne.
tego nie wiem, tego dzisiaj nie wiem, jak ona się spisuje, ale w każdym razie jedno jest pewne, że stamtąd wyszli ludzie o głębokim poczuciu odpowiedzialności za sprawy publiczne. To jest fakt. Jak realizowali tę odpowiedzialność, no to pewnie losy się mogły rozmaicie potoczyć. Ale ja rozumiem tę tendencję wychowawczą, bo ja bym chciał jedno powiedzieć.
Proszę księdza profesora, przepraszam bardzo, ale ja tutaj nie mogę się nie wtrącić. Oczywiście ja też bardzo cenię tutaj sprawę wychowywania, tylko zależy, kto wychowuje, prawda?
Ta. Ja rozumiem, ta.
Jeżeli się ta tendencja rozejdzie na całą Polskę, no biskup Frankowski, o którym ksiądz profesor się tak dobrze wyraża i nie wątpię, że na pewno takim jest, no, może być nielicznym, który to potrafi robić.
Ja myślę, ja bym do sprawy podszedł od innej strony, bo ja widzę jeszcze jakby głębszy dramat tego kraju. Mianowicie to, że w gruncie rzeczy doktryna społeczna Kościoła jest w tym kraju prawie nieznana. Gdyby,
Ale czyja to jest wina, proszę księdza profesora? Przecież chyba nie nas, ludzi, którzy, no maluczkich można powiedzieć.
jeszcze zanim będziemy się bić w cudze piersi, <laughs> to chciałbym bliżej określić sens tej winy, bo wyszliśmy od problemu rachunku sumienia. Otóż Paradoks rachunku sumienia zazwyczaj polega na tym, że człowiek bije się w piersi za uczynki, którymi Boga obraził, sprzeczne z 10 Bożymi przykazaniami. Natomiast papież powiada rachunek sumienia także z myślenia, a więc z jakiejś formy bezmyślności. Ja myślę, że to jest dzisiejszy problem Polski i problem polskich katolików. Ja myślę, że bezmyślność sprawiła i zapewne niewiedza, że te podejrzenia o pokusy w stronę państwa wyznaniowego są tak mocne. Nieumiejętność prezentowania własnego poglądu na istotę demokracji. Nieumiejętność pojednania się z duchem wolnego rynku. Jest tyle iluzji na tej linii, że ja się nie dziwię wcale tym, którzy dmuchają na zimne. I powiadam, gdyby akcja katolicka zaczęła od meblowania głów, byłoby to znakomite. Kiedyś Karol Marx powiedział, że filozofowie objaśniają świat, chodzi o to, aby go zmienić. A więc usiłował zmienić świat, nie objaśniwszy go wprzódy.
Tak.
Otóż obawiam się, że spadek po socjalizmie, jaki wszyscy mamy, jakiego doznajemy, może często też doprowadzić do tego, że i katolicy zaczną działać, zanim zdążyli pomyśleć.
No być może, ale katolicy działają tak, jak, proszę księdza profesora,
Co? Jak ci z góry działają, tak?
jak ci z góry. Dziękuję, że ksiądz mi pomógł, prawda, w tym, bo jak czasami czytam wypowiedzi, mówię w tej chwili o kardynale Glempie, to po prostu, to proszę się nie dziwić, że my tak się boimy, my ludzie tutaj na dole. I że my tak, nam się trudno odnaleźć i te lęki są, proszę księdza profesora, nieustające.
No trudno.
Tak, na lęku kończymy.
To ja już, że tak powiem, nie rozwiewam tego lęku, tylko pobójmy się trochę, a potem zobaczymy.
Rozmowa o samotności i śmierci to rodzaj rozmów, które są rozmowami bardzo trudnymi.
Tak, ale ksiądz o tym mówił w sposób nadzwyczaj zwykły, taki ciepły i taki oczywisty. Rozróżniał samotność od osamotnienia. Inna jest samotność człowieka, który wybiera sam dla siebie bycie introwertyk, prawda? Wystarczy mu bycie samemu z sobą. Natomiast osamotnienie jest bardziej przykrym zjawiskiem, bo oto dwie ulice dalej mieszka syn, mieszka córka, a matka jest kompletnie osamotniona, pozostawiona sama w sobie. To osamotnienie jest bardziej okrutne i przed tym osamotnieniem, porzuceniem niejako człowieka, do którego powinno się mieć obowiązek do końca życia, no bardzo ostro określał i właśnie mówił, że jest to zjawisko bardzo negatywne, chociaż coraz częstsze w naszym społeczeństwie.
To była rozmowa o samotności, ale też o śmierci.
Tak, no, śmierć każdego nas czeka i na tę śmierć trzeba być przygotowanym i pogodzonym. I każdy kulturalny człowiek myśli na pewnym etapie swojego życia właśnie o śmierci i jest z nią pogodzony, prawda? Ja na przykład jestem już w takim wieku, kiedy myślę o tym i wiem, co mnie czeka i jestem w jakiś sposób z tym pogodzona. Kiedyś pamiętam, moja matka stała nad grobem, który wykupiłyśmy razem i ja tak sobie myślałam, jak ona się czuje stając tutaj i wiedząc, że tu właśnie zostanie pochowana. Teraz ja stoję nad tym samym grobem i nie mam żadnych niedobrych uczuć. Jestem pogodzona z tym, że tam właśnie będzie ostatnie moje miejsce.
Ale on też mówił, że w obliczu tej śmierci wszyscy jesteśmy samotni.
Tak, on właśnie mówił, że śmierć jest tą chwilą, przez którą człowiek przechodzi w kompletnej samotności. <laughs> I są takie obrazy, prawda, króla konającego naokoło, prawda, tyle osób, dostojników, aż duszno jest w pokoju.
Ale król jest absolutnie sam i każdy człowiek w tym momencie trzymany za rękę lub nie, przechodzi przez ten moment w kompletnej samotności. I na to się trzeba przygotować. I o tym ksiądz profesor mówił.